Ale dzisiaj jest wspaniały dzień, widzowie, dzisiaj są takie totalne upały, że zaplanowałam, że pojedziemy sobie na plażę, na lody, zjemy sobie obiad na mieście i będzie mega fajnie, bo dzisiaj Marylka pojechała właśnie z bliźniakami do szpitala na badania, takie kontrolne, więc mamy cały dzień dla siebie, możemy trochę pohałasować w domu, więc pięcioraczka oczywiście jeździ tutaj na rolkach, także dzisiaj wszystko jest dozwolone, mamy mega pogodę, mamy wolną chatę, więc mega się cieszę, spędzę sobie czas z nimi. Chodź tutaj, Kubusiu, zobaczcie, Kubuś też jest z nami, jaki słodziak, zobaczcie, jak mu już włoski ładnie urosły, to się robi taki przystojniak. Jeszcze jak Oluś urośnie, to w ogóle będą dwa takie ciasteczka <laughs> w naszej rodzinie, takie dwa rodzyneczki. Ale czekajcie, dostałam, dostałam jakąś wiadomość, poczekajcie, sprawdzam, uwaga, alert? Uwaga, dzisiaj w Berry Avenue bardzo silny wiatr i gwałtowne burze z ulewnym deszczem. Unikaj otwartych przestrzeni. Zostań w domu, jeśli to możliwe. Co? No to chyba jest jakiś żart. Dostałam alert. Przed chwilą powiedziałam wam, widzowie, że planuję fantastyczny dzień na powietrzu, a to się okazuje, że mamy unikać otwartych przestrzeni? Będą gwałtowne burze? O nie! Bardzo mi przykro, dziewczynki, ale niestety dzisiaj nie możemy nic porobić, ponieważ dostałam ten alert, a trzeba go zawsze traktować poważnie, bo kiedy mamy ostrzeżenie, to musimy się do niego stosować. Mamy unikać przestrzeni otwartych, czyli na zewnątrz, zostać w domu, jeśli to możliwe i to jest możliwe, ale słuchajcie, no nie wiadomo kiedy, bo tak naprawdę, no zobaczcie, jest ogólnie ładna pogoda, nic tak na razie się nie zbiera, więc może dopiero w porze wieczornej, także słuchajcie, skoro są już takie alerty, to jest poważnie. A my mamy pustą lodówkę, więc chyba musimy chociaż skoczyć na szybko na jakieś zakupy, bo wiecie, jak no, czasami się tak zdarza, że zaleje sklep czy coś, no to my musimy mieć coś do jedzenia. Ale czekajcie, jeszcze zobaczę w telewizji, czy coś o tym mówią i wtedy może się dowiemy czegoś więcej. Czekajcie. Uwaga, o jest! <gasps> Faktycznie! Burze będą! Widzicie to? I ulewne deszcze na Berry Avenue. O nie! Powoli idą ciemne chmury. Dobra, słuchajcie, mój plan jest taki, że szybko jedziemy na zakupy, żeby właśnie się wyposażyć. Tak, musimy być gotowi, w razie co jakby przyszła jakaś ulewa i jutro zamknęli sklepy czy coś. Także e, chodźmy teraz szybko, pojedziemy sobie e, na zakupy. Musimy zrobić jakieś tam e, drobne zakupy, żeby coś mieć. No i wtedy się skryjemy w domu, no bo to nie wygląda dobrze, że skoro ma przyjść deszcz, gwałtowne ulewy czy coś, spokojnie, nie denerwujcie się, na razie nic się nie zapowiada, będziemy bezpieczni, więc ja teraz tutaj muszę odłożyć Kubusia, wsiadam sobie tutaj i dawajcie, jedziemy. O, tu jest nasza sąsiadka. Sąsiadko, ej, wsiadaj, Krysia. O, dzień dobry pani sąsiadko, spokojnie, tak ja wiem, niech pani lepiej wszystko zabezpieczy na zewnątrz, bo idzie burza, ja jadę szybko na zakupy, także e, szybko muszę pojechać na zakupy. Gdzie jedziemy, mamusiu? Mieliśmy zostać w domu. Tak, ja wiem, ale jeszcze spokojnie, dziewczynki, jeszcze nic wam nie grozi, nam nic nie grozi. Zobaczcie, jeszcze jest ładna pogoda, ale jest naprawdę duszno. Spokojnie? Jakie spokojnie? Jest to niebezpieczne. Mamo, ja się boję burzy. Ale jeszcze nie ma burzy, jeszcze nie ma burzy, naprawdę. E, dajcie spokój, musimy E, mieć jakiś prowiant w razie co, jakieś świeczki kupić, bo nawet świeczek nie mamy w tym domu. Będzie dobrze, nie martwcie się. E, tak jak już wspominałam, musimy kupić świeczki, w razie co, gdyby prądu nie było, musimy mieć jedzenie, no wszystko musi być, tak? Ja nie mogę pozwolić na to, że jak ja mam taką dużą rodzinę, no to przecież, że nie będę miała zakupów czy coś, a pojedziemy sobie na skróty, bo się spieszymy, jeszcze może zatankujemy paliwo, wiecie co, jakby coś się stało, jakby zalało. Ja się boję. Spokojnie, spokojnie dziewczynki, chodźcie, wysiadamy, idziemy na zakupy. Kubusiu, chodź Kubuś. Chodź Kubuś, idziemy na zakupy, bierzemy go. Chodźcie, lepsza będzie latarka. Masz rację, latarka też to jest dobry sposób. E, też dobry pomysł, właśnie. Nic się wam nie stanie, Kubusiu, ty też nie płacz, wszystko jest w porządku. Zrobimy jakieś drobne zakupy, tak jak wam już mówię, no musimy coś mieć. Także okej, ja wezmę sobie tutaj Kubusia. Kubuś, proszę bardzo, Kubuś, e, możesz sobie tutaj wskoczyć. E, nie mogę go tu postawić. Upuść gracza, dobra, ja biorę... Kubuś! Gdzie ty jesteś, Kubuś? O, biorę wózek. Co się stało z tym? Czemu? O, dobra. Kubuś i pięcioraczka, no serio, ja się boję ciemności. Nie, nic się nie bójcie, na razie zobaczcie, była ładna pogoda. Kubusiu, wsiadaj tu. Kubuś, chodź, idziemy na zakupy. Nie, dwie duże baby będę wozić, no na pewno. I co jeszcze? Okej, bierzemy coś tutaj do jedzenia, szybko, żeby się jakoś tutaj w miarę zabezpieczyć. Wszystko co jest, telefony musimy naładować, chociaż ty, mama. Właśnie, tak, tak, to jest, to jest kolejny dobry pomysł, dobrze myślicie. Kubusiu, nie martw się, wszystko będzie dobrze, dobrze. Mm, ja tutaj szybko wszystko biorę. Okej, bierzemy cokolwiek, cokolwiek, wsiadajcie wszystko, szybko, szybko. Papier toaletowy jest bardzo ważny, mąka, ryż, taki suchy prowiant, wszystko, suche produkty są mega ważne. E, środki czystości, o, wreszcie Kubuś wsiadł tutaj w końcu, zakumał, że ma wsiąść. Jak nam się coś stanie, mamo? Nie, nic się nie stanie, wszystko dobrze będzie. Ja nie mogę, ja się sama stresuję, taki alert, już dawno nigdy nie dostałam takiego alertu na Berry Avenue. Okej, czy wszystko, wszystko mają? Dziewczynki, macie wszystko? To idziemy szybko do kasy. Dawajcie, kasujemy, kasujemy. Okej, chodźcie do kasy, dziewczynki. <laughs> Tam jeszcze biegnie pięcioraczka. A gdzie jest Krysia? Krysia, o nie, gdzie jest Krysia? Dobra, słuchajcie, bierzemy to. Gdzie jest Krysia? O nie, o nie, zaczęło padać! Zaczęło padać! O nie, to pada już! Szybko! Ale gdzie jest reszta? Dziewczynki, gdzie wy jesteście? O nie, gdzie one są? Dobra, wiecie co? Nie wiem, co się stało z pięcioraczkami. Chyba je wyrzuciło. Przez to, że po prostu na Berry Avenue przyszło to tornado, to jest jakieś obciążenie na serwerze i wyrzuca też graczy. O nie, to jest chyba naprawdę jakaś solidna burza. Chodź, Kubusie, szybko. Na trzy, dwa, jeden, biegniemy do auta! Szybko! Biegniemy, musimy się schować. Jak to pada! Ała! Zaraz zniszczy mi samochód jeszcze. Dobra, szybko, wsiadajcie, wsiadajcie. A nie, ja do, ja do przodu, do przodu, jako kierowca przecież ja jestem kierowcą. Jako pasażer też nic. Co się...
Co się w ogóle tu dzieje? Dobra, dobra, ktoś tam został, ktoś tam został. Dawaj, dawaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Siedzisz, siedzisz, okej, mam raz, dwa, trzy. Trzymam. A gdzie jest reszta? O nie, tylko nie to. Pięcioraczki, gdzie jesteście? Dzwonię do was. Dobra, trzeba aż zapalić światło, bo po prostu tu nic nie widać. Wracamy do domciu. Jest naprawdę deszczowo. Nie ma Krysi. Chyba ją wyrzuciło, ale może czeka w domu. Może przyjdzie do domu. Zaraz zobaczymy. Dobra, jedziemy. Trzeba naprawdę mega powoli jechać. Jaka to jest ulewa! Co jest grane? Naprawdę, jak to się ciemno w ogóle powoli robi. Deszczek nie wiem. Krysia w domu chyba. Chyba się bardzo bała. Ale ja nawet nie wiem, kiedy ona wyszła. Widzowie, klikajcie łapeczkę do góry, każda jedna łapeczka do góry to jest jedna kropla deszczu mniej. Pomóżcie nam, zobaczcie, jakie tam... Jakie chmury! O nie, jaki tu się wiatr robi! Zobaczcie, jaki wiatr! Ja powoli nic nie widzę! Powoli nic nie widzę, jaki wiatr! Nie dość, że też... Co jest? Czy to jest tornado? Jaki mocny wiatr! Skąd to się tutaj nagle wzięło? Wszystko było pod kontrolą. Zaraz będą pioruny, szybko do domu! Jak... A, już błysnęło się, słyszeliście to, jak to grzmi? O dobra, jedźmy do pani sąsiadki, zabierzmy ją, żebyśmy może właśnie razem z nią, szybko! Chodźcie, pani sąsiadko, zapraszamy! A co jeśli im się stało? O, są! Cześć, cześć! Yy, widzę, że już o nas myślałaś, słuchaj, chodź do nas, nie możesz być sama, są alerty! No leje jak nie wiem, chodź szybko! Będziesz razem z nami, okej? Ja nie mogę, czemu ja w ogóle nie mogę usiąść normalnie jako kierowca? Dobra, wsiadajcie szybko! Dawaj, Kubusiu! Kubusiu, wsiadaj, o nie, Kubuś tam został. Jak to, jak to grzmi, jakie pioruny tu w ogóle cały czas. Coś ten, musimy się schować. Wsiadaj, wsiadaj. Do nas. Raz, dwa, trzy. O, już są. Cztery. A gdzie jest jeszcze kolejna? Może Krysia się ukryła w domu. Wsiadaj pani do nas, wsiadaj. Dobra, jedziemy, zabieramy. Jak to wieje, normalnie już mnie spycha. Ja nie mogę, szybko, szybko. Dobra, dobra, szybko, szybko. Wysiadajcie, wysiadajcie, wysiadajcie do domu. Do domu. Ojej, ojej, zamykamy się, zamykamy się, szybko, szybko, chowajcie się, chowajcie się. Dziewczynki, gdzie jest Krysia? Zamykajcie te drzwi szybko do środka. Ja nie mogę. Ogrzejmy się chociaż tutaj. Ej, mamy jeszcze prąd na szczęście. Ale grzmi, słyszycie to, jakie pioruny? Ale się dzieje. O nie, nie schowałam auta. Poczekajcie tutaj. Muszę wjechać autem do garażu, bo jeśli grad przyjdzie, to, to zepsuje nasze auto. O nie. Zepsuje nasze auto. Poczekajcie tutaj. A co jak prądu nie będzie? No właśnie. Dobra, muszę iść wjechać autem do garażu. Poczekajcie tu. Poczekajcie tutaj, nie ruszajcie się. Zaraz wrócę. A jak to? Ja cię nie mogę! Co to jest za wichura? Co tu się dzieje? Jaka wichura? Szybko i muszę wjechać! Muszę wjechać, muszę wjechać, muszę wjechać! Ło, ja nie mogę, jak to... Jaka wichura to jest! Patrzcie tylko na to! Co tam jest?
Co jest grane? Yy, dobra, ja zamykam, zamykam, wejdę tędy, wejdę. No zamykać, czemu nie mogę zamknąć? Zamykać to, zamykać to! Nie mogę zamknąć w ogóle tego garażu. Jak ciężko, dobra, szybko, szybko. O, ja nie mogę, widzieliście, co tam jest? Jakie to jest mega niebezpieczne. Dziewczynki, jestem! Jestem, dziewczynki, tutaj. Chodźcie tutaj, zamykajcie drzwi, szybko zamykajcie! Patrzcie, jak to leje. No normalnie, jak to leje. Koniec świata normalnie na Berry Avenue. Tego się w ogóle nie spodziewałam. O nie! Nie ma telewizji! Nie ma telewizji! Brak zasięgu! Koniec świata normalnie, nasz basen, nasze wszystko! Co jest grane? Ojoj, narobiło się i to totalnie! Ale gdzie jest Krysia w ogóle? Krysia nam zginęła. Ona chyba u góry poszła się przykryć do łóżka. Nie wiem, usiądźmy tu. Usiądźmy razem. Usiądźmy tutaj. Jak to wieje. Straszna jest ta pogoda. Ej, dobra, chodźmy do góry zobaczyć. Musimy sprawdzić, czy przypadkiem jakoś dach nie przecieka, czy coś. Chodź, Kubuś. Idziemy. Musimy to sprawdzić. No, nie możemy naszego domku, to jest nasz nowy dom. Jest taka nawałnica. Jaki hałas, jak to grzmi cały czas. <gasps> Ja. Ej, no chyba... Chyba na razie nic nie przecieka. Na razie nic nie widzę. O ja! Tutaj trochę cieknie. Patrzcie, widzicie? <gasps> Tutaj trochę kapie. O nie, tu jest pokój. W łazience wszystko dobrze, patrzcie, tak tam widać, jak to pada. Co się tutaj dzieje? Normalnie zaraz prądu nie będzie. Już nam telewizor nie działa, czekajcie. Sprawdzę teraz telefon, sprawdzę telefon. Nie mam zasięgu ani nic, nawet nic nie mogę odblokować w telefonie. Co jest grane? Ukryjmy się wszyscy razem. Zostawmy tutaj e, siebie. Bądźmy tutaj wszyscy. Usiądźmy. Czekajcie, ja tutaj mam e, jakąś... O nie, przecieka tu! O nie, przecieka, przecieka! Na dół, na dół, szybko, ewakuacja na dół! Chodźcie do garażu, do garażu! Tędy, tędy, tędy jest wejście do garażu! Tu jest w miarę bezpiecznie! O, schowajmy się tutaj! Dziewczynki, wszystko dobrze, spokojnie. Spokojnie, Krysia aż wyrzuciło z Berry Avenue, ale na pewno z nią wszystko dobrze, ona sobie zawsze poradzi, nie martwcie się, widzowie. O ja! Ej, chodźcie, musimy się tutaj jakoś schować. Musimy tutaj jakoś usiąść czy coś. Usiądźmy tu. Musimy się jakoś zabezpieczyć. Siadajcie, siadajcie obok mnie. Chodźcie, przytulimy się, wszystko będzie dobrze. Siadajcie, musimy tutaj jakoś zostać przez chwilę. Dobra, jesteśmy wszyscy razem, siedzimy tutaj. Jest w miarę bezpiecznie, bo tam jest dom. Tutaj brama garażowa jest dość trwała, na razie nic tutaj za bardzo nie wieje. U góry trochę zalewa. Na razie jesteśmy tutaj schowane. Wygląda na to, że chyba to przetrwamy. Sąsiadka w garażu jesteśmy właśnie, bo ona gdzieś tam zaginęła. U góry została. O jacie.
No chyba musimy to przetrwać. Jeszcze cały czas grzmi, ale chyba będziemy musieli zostać tutaj i spać. Słuchajcie, musimy poszukać teraz jakiś śpiwór. Chyba będziemy musieli tutaj spać na razie. Okej? Nie martwcie się, dziewczynki, wszystko będzie dobrze. Ja zaraz znajdę jakiś śpiwór. Gdzieś tutaj to było takie łóżko, żeby się położyć. Tylko nie mogę tego teraz znaleźć jak na złość. Będziemy spać w garażu. Tu jest bezpieczniej. Tu jest naprawdę bezpieczniej. Będziemy spać tutaj, w garażu. Eee, tu jest w miarę okej. Myślę, że możemy tutaj zostać. Na razie tutaj będziemy, dziewczynki. Eee, bo nie wiem, co będzie dalej. Ktoś tutaj w ogóle został. Pięcioraczka poszła do auta spać. Yy, musimy tutaj zostać. Ale burza jest, widzowie. Tornado było na Berry Avenue. Jest cały czas. Oby z naszym domkiem się nic nie stało. Zobaczymy sobie, co będzie dalej. Subskrybujcie, żeby tego nie ominąć. A my musimy się jakoś trzymać tutaj razem. Nie jest łatwo. Ale pamiętajcie, żeby zawsze się stosować do alertu. Jeśli jest alert, to zostańcie w domu. Tu jest najbezpieczniej. Będzie wszystko dobrze. Wszyscy przeżyjemy. To widzimy się w kolejnym odcinku, a my musimy tutaj przetrwać noc.